Trwa zła passa szczypiornistów Azotów Puławy. W Wielki Piątek puławianie rywalizowali z piłkarzami ręcznymi Górnika Zabrze. Początek meczu był jeszcze w miarę wyrównany, choć to Zabrzanie wciąż byli z przodu, jeśli chodzi o wynik. W miarę upływu czasu przewaga gości stawała się coraz bardziej wyraźna. Dały o sobie znać błędy w obronie graczy Azotów oraz bardzo dobra postawa strzegącego bramki drużyny ze Śląska Piotra Wyszomirskiego. Pierwsza część gry zakończyła się wynikiem szesnaście do dwunastu dla Zabrzan. W drugiej części spotkania obraz gry nie zmienił się znacząco. Zabrzanie w pewnym momencie uzyskali nawet dziesięciobramkową przewagę. Wtedy puławianie ruszyli do odrabiania strat, zdobywając cztery bramki z rzędu. Goście jednak nie dali odebrać sobie wypracowanej wcześniej przewagi. Pomimo walki i prób dogonienia rywala, Zabrzanie pokonali Azotowców trzydzieści cztery do trzydziestu i zapewnili sobie już brązowy medal rozgrywek P G N I G Superligi. Dla puławian była to czwarta porażka z rzędu w ligowych rozgrywkach. Azoty Puławy Górnik Zabrze trzydzieści do trzydziestu czterech, do przerwy dwanaście do szesnastu. Azoty zagrały w składzie bramce Borucki, Zembrzycki i Koszowy, w polu Ziwkowicz, Jarosiewicz, Adamski, Janikowski, Burzak, Górski, Kowalczyk, Antolak, Przybylski, Fedeńczak, Marciniak, Wajes i Konieczny.